Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj odwiedzam las, w którym bywam dosyć często. No i chcę zobaczyć, jakie szkody, jakie zmiany nastąpiły w lesie po ostatnich huraganowych wiatrach. Sporo drzew przewróconych. No i można w świecie bushcraftowym wyciągnąć z tego jakieś pozytywy. Mając sporo materiału do dyspozycji, można poćwiczyć sobie różne techniki, nie naruszając żyjących, stojących drzew czy krzewów. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby zachować szczególną ostrożność, gdy pracujemy z takimi powalonymi drzewami. Upewnić się wielokrotnie, że na pewno nic nam na głowę nie spadnie. Mamy tutaj dwa powalone drzewa. Takich drzew należałoby unikać. Zaklinowane między dwoma drzewami tutaj. Trudno przewidzieć, jaką to będzie miało stabilność. Więc mogłoby być kuszące zebranie tych świerkowych gałęzi, na przykład do budowy szałasu. Ale tutaj mamy zbyt duże niebezpieczeństwo, że coś się może jeszcze tutaj przewrócić. Takie miejsce po przewróconym drzewie, taki wykrot, teoretycznie mógłby być też dobrym miejscem na budowę jakiegoś schronienia awaryjnego. Natomiast dużo lepiej taki wykrot wykorzystać wtedy, kiedy to przewrócone drzewo jest już całkowicie powalone na ziemi. W przeciwnym wypadku cały czas istnieje ryzyko, że gdyby to drzewo okazało się gdzieś tutaj pęknięte na tej długości i w pewnym momencie ta korona, górna część by się odłamała, to ten wykrot, ten przewrócony korzeń mógłby wrócić na swoje miejsce. Gdyby tutaj kawałek drewna odpadł, ten system korzeniowy by przeciążył, przeważył całość, no i to by się mogło zamknąć. Prawdopodobieństwo takiego zdarzenia pewnie jest bardzo niewielkie, no ale warto, warto to wszystko rozważyć. Sporo powalonych iglaków, bardzo dużo materiału leży na ziemi, suchych gałęzi, także w pewnym sensie to nam ułatwia biwakowanie, możemy dużo łatwiej zebrać opał. Tu kolejne duże przewrócone drzewo przede mną. Ja, korzystając z okazji, wyciąłem sobie taki niewielki fragment brzozy przewróconej i spróbuję, spróbuję coś z niej wyrzeźbić. Może uda się wyrzeźbić kuksę, czyli taki tradycyjny kubek, z którego bardzo często na biwakach piję kawę. Wielu z Was zresztą pyta o ten kubek. No to dzisiaj właśnie spróbuję sam sobie taki kubek wyrzeźbić.
A co z tego wyjdzie, to się okaże. Nie jest to takie proste, bo to dużo, dużo zależy od tego, czy dobrze wyselekcjonujemy kawałek drewna. Ja nie będę ukrywał, że nie jestem specjalistą, jeśli chodzi o tego typu pracę w drewnie. Także może się okazać, że po wykonaniu większości pracy, po wyrzeźbieniu, kuksa po prostu pęknie i nasza praca pójdzie na marne. No ale zobaczymy, zobaczymy. Nie mam dzisiaj nic lepszego do roboty. Założę sobie spokojny biwak, założę obóz i po prostu sobie popracuję w drewnie.
Wiosna zbliża się dużymi krokami, temperatury coraz wyższe, chociaż trudno powiedzieć, żeby w tym roku były w ogóle niskie temperatury tej zimy. W miejscu na przykład, w którym ja mieszkam, do tej pory, mamy końcówkę lutego, do tej pory ani razu w ciągu dnia nie było ujemnej temperatury. Jakiekolwiek przymrozki, jeśli się pojawiały, to, to tylko nocą. To jest chyba pierwsza taka zima. Nie, nie pamiętam takiej sytuacji, żeby nie było ani jednego dnia z ujemnymi temperaturami. No i kleszcze są dosyć aktywne. Do tej pory zdjąłem już sześć kleszczy dzisiaj ze spodni. Za każdym razem te kleszcze wchodziły na moje spodnie, jak wędrowałem sobie czy to po wodę, czy po rozpałkę ścieżkami zwierząt. Wykorzystywałem do tego ścieżki zwierząt i to jest właśnie takie naturalne miejsce, gdzie tych kleszczy możemy się spodziewać w większej ilości. No po prostu jest to ścieżka zwierząt, jest to ścieżka żywiciela dla kleszcza, także całkiem naturalne jest to, że po prostu kleszcze tam na swoje ofiary czekają. Także jeśli poruszacie się takimi ścieżkami, widzicie, że idziecie ścieżką zwierzyny, ocieracie się o jakieś rośliny, o jakieś wysokie trawy, o jakieś krzewy, no to to jest zdecydowanie mm, powód do tego, żeby potem zatrzymać się na chwilę, obejrzeć dokładnie nogawki, obejrzeć buty, czy, czy jakiegoś kleszcza nie mamy na sobie.
Pracuję nad moją kuksą już czwartą godzinę. Powoli zaczyna nabierać kształtu. No i teraz tylko mam nadzieję, że nie pęknie w trakcie wysychania. Pracowałem nad moją kuksą prawie sześć godzin. No i muszę przyznać, że jestem całkiem zadowolony z efektu. Mam nadzieję, że do rana nie pęknie. Na tym etapie już ją pozostawiam do jutra. Jutro jeszcze, jak drewno troszkę podeschnie, Zrobię takie wykończenie nożem, na tyle ile będzie się dało nożem wykończyć to naczynie. No a potem już ostatnie szlify w domu papierem ściernym. Witam Was kolejnego dnia. Noce jeszcze, jeszcze mroźne, jeszcze temperatura spada poniżej zera, ale to już chyba ostatnie takie noce w tym roku. Kuksę zostawiłem na noc w plecaku. Ona w takich temperaturach nie będzie wysychać zbyt szybko, więc mam nadzieję, że nic tam nie popękało. Przez noc nic nie popękało, no ale temperatura była niska, więc drewno nie wysychało szybko. Tutaj już nożem nie będę dosyć mocno ingerował, bo ten główny kształt już nadałem. Także jakieś drobne poprawki tutaj jeszcze wykonam nożem. No ale już takie wykończenie, takie żmudne wykończenie, to już papierem ściernym w wolnych chwilach w domu, bo ten proces na pewno będzie długotrwały. Dzieło sztuki to nie będzie, Ale mam nadzieję, że będzie po prostu to fajna, użytkowa kuksa, z której będę mógł korzystać w terenie. Żeby wykonać takie naczynie, które będzie naprawdę pełne uroku i będzie miało taki piękny rysunek w drewnie, no to trzeba taką kuksę wykonać z czeczoty i wtedy faktycznie po wypolerowaniu, po wyszlifowaniu i zaolejowaniu to drewno nabiera pięknego rysunku. Jeśli ktoś z Was lubi biwakować stacjonarnie i spędzać dużo czasu na miejscu biwaku, no to warto wpisać na listę rzeczy do wykonania wyrzeźbienie właśnie takiej kuksy. No i muszę jeszcze wyjaśnić jedną technikę pracy nożem, którą wykorzystywałem przy rzeźbieniu tej kuksy. Na pierwszy rzut oka ta technika może wyglądać na niebezpieczną. To jest cięcie do siebie, trzymając nóż w ten sposób. Cięcie do siebie przy rzeźbieniu, tak? Widzieliście wczoraj, że ciąłem w ten sposób. No i może się wydawać, że gdy stracę kontrolę nad tym ruchem, to wybiję nóż w siebie. Natomiast ta technika jest bezpieczna, dlatego że musicie zwrócić uwagę, jak ten nóż jest trzymany. Ten nóż jest trzymany tak, że ostrze noża, czubek noża zawsze skierowany jest od ciała. To znaczy między mną a ostrzem noża jest mój nadgarstek. Czyli zawsze przy każdym cięciu, gdyby się okazało, że drewno pęknie i ten nóż przeleci, to nie wbije sobie czubka noża w ciało, tylko wyhamuje ten ruch nadgarstek. Dlatego ten nóż zawsze musi być skierowany w ten sposób, że czubek jest, jest zawsze odchylony od ciała. I wtedy można taką techniką bardzo bezpiecznie pracować, bo jeśli tu niczego nie będzie, to ruch wyhamowuje nasz nadgarstek. No oczywiście, tak jak każda technika pracy z nożem, wymaga to, wymaga to wprawy i treningu, ale jak tą technikę opanujecie, to jest to technika bezpieczna i pozwala pracować właśnie bardzo precyzyjnie, bo miejsce naszej pracy mamy tuż przed oczami, do, dobrze widzimy to, co robimy nożem. No i co ważne, to oczywiście ostry nóż. Zawsze do takiej precyzyjnej, precyzyjnej pracy w drewnie, w sumie zawsze, zawsze jak jesteśmy w terenie, nóż powinniśmy mieć ostry, dlatego że nóż ostry to nóż bezpieczny. Nie musimy wtedy przykładać dużo siły do naszego ostrza, żeby ono wykonało tą pracę, którą chcemy wykonać, i dlatego ten nóż jest bezpieczny. Dopiero wtedy, kiedy mamy nóż tępy i się z nim siłujemy, to najczęściej wtedy coś, coś idzie nie tak.
Jak już ukończę to naczynie, to na pewno Wam je zaprezentuję w kolejnych filmach. Trzymajcie kciuki, żeby nie popękała w trakcie wysychania. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem.